Takiego, wiesz, mocnego ochotę. Chodź, myszeczka. Dobry tripod. Tutaj. Zatrzymuję, popatrz, ja się zatrzymuję. Lekko luzuję smycz. Dobrze. I czekam. Czekam. Dobry, sam zrobił. Tak. Sam zrobił, tak? Czyli daję mu troszkę czasu. Dawajcie. Dobrze, już, no już. Widzisz, jak ładnie popatrzył na ciebie? Tak. Dobrze. I daj mu smakołyk. Czyli co któryś raz dajemy psu smakołyk.
Czy jest zimno niż wczoraj.
Ja mam całą poduszkę, taki tam peleryn, ale teraz
Akumulatory
No.
przebrać, nie?
są do pełni.
Ten nie przemoknął.
Dobrze, odchodzisz. Za późno. Rozumiesz? Tu było za długo. Tego i teraz teraz. Chodź, śliczny. Brawo, jaki grzeczny piesek. Patrz, tutaj. Nie dalej. Tak, ale ja chcę powąchanie. Dobrze. Super, pięknie. Troszeczkę mu pomogłem, bo Mimi się za bardzo zbliżyła. Dobry pies. Super. Tutaj, wiesz, jakby troszkę zastąpiłem jego decyzję, bo nie chciałem znowu, żeby wąchał za długo. Brawo, chodź. Poznasz koleżankę. Brawo, pies. Dobrze, dobrze. Super. Chodź. Super. <laughs> Tak. Dobrze. I smakołyk. Nie za długo. Pamiętajcie, że kluczem do konfliktu jest zbyt długie narastanie napięcia. Jak widzicie, że psy są spięte, że nie jest to tak, jak było z Luną, było takie rozluźnienie. Tutaj nie ma tego. Tutaj jest takie lekkie spięcie. Jeżeli tego nie zakończycie szybko, to będziecie mieli potem wybuch. Chodź, mycha. Hej, chodź tu, tripodzik. Chodź. Dobrze.
Brawo! Dobry pies. Dobry pies.
To nie do ciebie mówi.
Brawo! Chodź. Super! Starałem się, żeby smycz była jak najdłużej luźna. Był ładny układ. Nosek, ogonek, ogonek, nosek, czyli psy zaczęły się nawzajem obwąchiwać. On był troszeczkę jeszcze za bardzo napięty, miał za mocno w górze ogon. Z tego względu jeszcze ich nie puściłem, tylko dałem czas na to, żeby jeszcze to napięcie opadło. I jeszcze raz. Chodź. iPod, dawaj. Dobry piesek. Brawo. Ślicznie. Dobra, i możemy przejść się razem w tym samym kierunku. Chodź, myszeczek. Wąchanie jest ok. Poznaję drugiego psa w ten sposób. Dobrze, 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 nic się nie dzieje. W porządku. Niech idzie za nim. Albo przed nim, nieważne. Super. Dobry pies. I teraz możesz pozwolić psu pobiegać. Tak. A my co robimy? Stoimy jak cioły? Nie. Przepraszam za <laughs> słowotwórstwo. I nasz drogi iPod ma nową przyjaciółkę. Super. Wracajcie. Tutaj nie chodzi o to, żeby przemierzać hektary, tylko żeby dać, tak, żeby dać psu namiastkę podążania w jakimś kierunku, a nie ten, bo zawsze jakby zatrzymanie się rodzi konfrontację. Ruch rodzi współpracę. Może ją zawołać. Pipi. Dawaj, dawaj, chodź.
Hektor!
Hektor. iPod, chodź.
Chodź.
I ty, tak. Dobrze, dobrze, one są już zaprzyjaźnione. Dobry pies. I ruszacie, i ruszacie, i ruszacie. Tak. Brawo. Już stop. Stop i w drugą. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie, jest dobrze. To jest dobrze. Nie, nie, wy, że teraz macie, patrzcie, macie relację symetryczną i jest to relacja w zabawie. Prawda? Widzicie to? Ciała psów są rozluźnione, ogonki rozluźnione, nie ma napięcia. Jest fantastyczna zabawa, czyli macie symetria w zabawie. Tak? Zamieniliśmy zachowanie agresywne na zabawę. Brawo. Ma kolejną przyjaciółkę. Teraz możemy to zakończyć. Mimi. Tak. Mimisia. Chodź tu. Tak. Dobry pies. Łapiesz? Hektor. Hektor.
Chodź ładnie. Dobry pieseczek. Dobrze, super. Zapinamy psa. Pięknie. Zawsze jak zapinamy, to nagradzamy i odchodzimy. Kończymy zabawę w tym momencie, w którym widzimy, że jeszcze emocje są pod kontrolą. No to jak wam się podoba? Czy to doświadczenie jest dla was pouczające? <laughs> No to fajnie, czyli nie marzliście na próżno.